Ładnie.
Pięć euro.
Witam zaproszonych gości. Witam pana burmistrza Pasłęka, doktora Wiesława Śniecikowskiego.
Dzień dobry Państwu.
Chciałabym bardzo gorąco podziękować panu Karolowi Sacewiczowi, naczelnikowi delegatury I P N w Olsztynie, za już kolejne udostępnienie wystawy. Jest to wystawa Witold Pilecki, biograficzna wystawa elementarna przygotowana przez Oddziałowe Biuro Edukacji Narodowej I P N w Warszawie. Opowiada o życiu i śmierci jednego z najdzielniejszych Polaków w historii Europy pierwszej połowy dwudziestego wieku. Jako harcerz brał udział w rozbrajaniu Niemców w Wilnie w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, a następnie był obrońcą tego miasta przed bolszewikami w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku walczył w Bitwie Warszawskiej, w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku także w formacjach kawalerii bronił Polski przed Niemcami. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, działając konspiracyjnie w tajnej Armii Polskiej, dał się uwięzić w Auschwitz, gdzie do tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku tworzył konspiracyjne struktury polskiego państwa podziemnego. Od pierwszego do ostatniego dnia brał udział w Powstaniu Warszawskim. Aresztowany przez komunistów w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku został skazany za działalność antykomunistyczną na karę śmierci. Wyrok wykonano w więzieniu mokotowskim dwudziestego piątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku strzałem w tył głowy. Instytut Pamięci Narodowej nadal, nadal poszukuje em, zakopanych potajemnie szczątków bohaterskiego rotmistrza. W wystawie wykorzystano zdjęcia ze zbiorów rodziny Pileckich, Jacka Pawłowicza, Archiwum I P N i Narodowego Archiwum Cyfrowego, Muzeum Auschwitz-Birkenau, Muzeum Powstania Warszawskiego, Piotra Życińskiego. No i jeszcze do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku wszelkie informacje o dokonaniach i losie Witolda Pileckiego podlegały w P R L-u ścisłej cenzurze. W lipcu dwa tysiące szóstego, co jest odzwierciedlone na tej pierwszej planszy, prezydent Lech Kaczyński w uznaniu zasług Witolda Pileckiego i jego oddania naszej ojczyźnie odznaczył go pośmiertnie Orderem Orła Białego. W dwa tysiące trzynastym roku został pośmiertnie awansowany na pułkownika. Dziękuję bardzo, proszę, zapraszam do obejrzenia wystawy.
Dziękujemy bardzo.